Kamil, jesteś gotowy? Wiemy, że są piłkarze, którzy w jego wieku grają na bardzo wysokim poziomie. To była oficjalna deklaracja. Drzwi do kadry dla Kamila Grosickiego zostały na nowo otwarte. Selekcjoner dał jasny sygnał, że wiek nie jest dla niego żadną przeszkodą, a liczy się tylko i wyłącznie jakość sportowa. I właśnie na te słowa, po piątkowym, wygranym dwa jeden meczu Pogoni Szczecin z Widzewem Łódź, w którym Grosik znów był jednym z liderów, odpowiedział sam zainteresowany. A jego odpowiedź tylko podsyciła spekulacje. Najpierw, w swoim stylu, zażartował z sytuacji w ataku reprezentacji, nawiązując do kontuzji Roberta Lewandowskiego. Po meczu, w którym sam zagrał jako napastnik, powiedział: nie wiemy, co z Robertem Lewandowskim, śmiech. Nie no, żartuję, trener tak chciał to ustawić. Wydaje mi się, że nie było tak źle na ataku. Ale prawdziwa bomba informacyjna nadeszła chwilę później, gdy został wprost zapytany o możliwy powrót do drużyny narodowej. Jego odpowiedź była krótka, ale niezwykle wymowna. Cały czas mam kontakt z trenerem Urbanem, oznajmił z uśmiechem. To jest zdanie, które zmienia wszystko. To już nie są tylko spekulacje. To jest potwierdzenie, że rozmowy trwają. Że selekcjoner i zawodnik są w dialogu, a temat powrotu jest jak najbardziej realny. To zdanie sprawia, że czerwcowe spotkanie z Mołdawią wcale nie musiało być ostatnim, dziewięćdziesiątym piątym występem Grosickiego w narodowych barwach. Czy jesteśmy więc świadkami sensacyjnego powrotu króla Turbogrosika?